Jak oni śpiewają rządziło polską telewizją. Wystarczyło jedno zdanie Górniak, aby rozkręcić aferę. Program Jak oni śpiewają budził duże emocje wśród widzów, a swego czasu nawet wygrywał z Tańcem z gwiazdami o uwagę widza. Format nie był wolny od kontrowersji, a gazety pisały o sprzeczkach na planie i ostrych ocenach jurorów. Zresztą wystarczy wspomnieć, że jedna wypowiedź Edyty Górniak wywołała konflikt w showbiznesie, który trwał przez kolejne półtorej dekady. Tekst powstał w ramach naszego wakacyjnego cyklu To się oglądało, w którym przypominamy o niegdyś popularnych programach rozrywkowych. Polsat w dwa tysiące siódmym roku wprowadził do ramówki program Jak oni śpiewają, w którym aktorzy śpiewali utwory wybierane im przez widzów. Ich występy oceniało jury w skali od jednego do sześciu, ale to publiczność decydowała, kto przejdzie dalej, a kto odpadnie. Pod koniec każdego odcinka prowadzący, Krzysztof Ibisz i Katarzyna Cichopek, ogłaszali dwoje uczestników z najmniejszym poparciem widzów, którzy byli zagrożeni odpadnięciem. Przez cały tydzień można było uratować jedną z gwiazd, a wyniki były ogłaszane na początku kolejnego odcinka. Przegrany gościnnie zasiadał w jury, a na koniec odcinka chronił jedną osobę od odpadnięcia. Zwycięzca J O S, poza solidną wypłatą, wygrywał brylantowy mikrofon i możliwość wydania singla z utworami śpiewanymi w programie. Największą uwagę widzów Jak oni śpiewają zdecydowanie przykuwali jurorzy. Edyta Górniak, która często płakała na wizji, surowa w ocenach Elżbieta Zapendowska i Rudi Schubert, który chętnie zachwycał się kusymi kreacjami uczestniczek.
Prasa chętnie nagłaśniała też konflikty uczestników i afery wokół programu, których nie brakowało. Pierwsza edycja Jak oni śpiewają rozpętała aferę w showbiznesie. W pierwszej edycji J O S wystąpili M. Inaczej, Dominika Figurska, Edyta Herbuś, Marzena Kipiel-Sztuka i Robert Moskwa. Prasa relacjonowała kolejne odcinki, ale dużo chętniej pisała o kontrowersyjnych wypowiedziach Jury. Do historii przeszły słowa Edyty Górniak, która przed kamerami wyśmiała Dodę, twierdząc, że jej szansa to durna piosenka. Artystka w odpowiedzi stwierdziła, że kobieta po trzydziestu powinna trzymać na wodzy swoje frustracje, zawiść i zazdrość w stosunku do młodszych koleżanek z branży. Ich konflikt trwał aż do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to pogodziły się na planie Tańca z Gwiazdami. Kontrowersje wokół pierwszej edycji J O S wywołał też udział Nataszy Urbańskiej, która, zdaniem wielu widzów, nie powinna brać udziału w programie, bo jest zawodową wokalistką i śpiewa w teatrze Studio Buffo. Sama zainteresowana odparła zarzuty, mówiąc w życiu na gorąco, jedyną osobą, która wcześniej nie śpiewała, jest Robert Moskwa. A reszta? Agnieszka Włodarczyk była przez kilka lat u nas w Buffo, Małgosia Lewińska również, Marzena Sztuka daje recitale. I jakoś nagle nikt tego nie pamięta, a mój profesjonalizm staje się oczywisty. Natasza Urbańska dotarła do finału J O S, ale przegrała z Agnieszką Włodarczyk. Fani show biznesu do dziś pamiętają jej prędkie zejście ze sceny w towarzystwie męża, Janusza Józefowicza. Urbańska po finale powiedziała Faktowi: od połowy programu zanosiło się na to, że przegram. Cieszę się, że już jest po wszystkim. Czekałam, aż Janusz przyjdzie i mnie zabierze.
Kolejne edycje Jak oni śpiewają nie były wolne od afer. J O S stał się hitem Polsatu i niekiedy notował większą widownię niż kultowy Taniec z gwiazdami w T V N. Nic dziwnego, że wkrótce na antenie pojawiła się druga edycja polsatowskiego show. Wzięli w niej udział między innymi Mikołaj Krawczyk, Jakub Tolak i Aleksandra Woźniak oraz Katarzyna Zielińska i Patricia Kazadi, które miały muzyczną przeszłość. Zwyciężczynią edycji została Joanna Liszowska, która była faworytką widzów od pierwszego odcinka, a w finałowym głosowaniu pokonała Piotra Polka. Ta edycja została zapamiętana też przez konflikt Małgorzaty Teodorskiej i Joanny Trzepiecińskiej, który miał swój finał przed kamerami. A Ludka z rodziny zastępczej miała doprowadzić córkę Irki z plebanii do płaczu, wypraszając ją z garderoby. Teodorska swoim ostentacyjnym przyznaniem niskiej oceny Trzepiecińskiej miała odpłacić się jej za niegrzeczne zachowanie za kulisami. Friki w Jak oni śpiewają. Najpierw Misiek Koterski, później Anna Mucha. Choć druga edycja miała nieco niższe wyniki oglądalności, średnio cztery i jedną dziesiątą miliona widzów, to Polsat zrealizował trzecią serię J O S. Wystąpili w niej między innymi Kacper Kuszewski, Grażyna Szapołowska i Aneta Zając oraz zawodowo śpiewający aktorzy Monika Dryl, Olga Bończyk i Dariusz Kordek. Udział Amanta z serialu W Labiryncie był szeroko komentowany w prasie, bo w jury programu zasiadała jego była dziewczyna, Górniak. Kolorowym ptakiem tej edycji był Misiek Koterski, który co tydzień robił show, by odwrócić uwagę od swoich braków wokalnych.
W finale wygrał Krzysztof Respondek, który pokonał Joannę Jabłczyńską. Trzeci sezon śledziło tylko trzy i dwie dziesiąte miliona widzów, czyli prawie milion osób mniej niż drugą edycję. W czwartej edycji wśród jurorów po raz pierwszy gościnnie zasiadły gwiazdy muzyki, M. Inaczej, Piotr Rubik, Michał Wiśniewski, Krzysztof Cugowski i Maryla Rodowicz. Wśród uczestników znaleźli się za to Monika Mrozowska, Elżbieta Romanowska i Aleksandra Szwed oraz Jolanta Fraszyńska, która w trakcie edycji wycofała się z show przez kłopoty zdrowotne, a jej miejsce zajął Jacek Poniedziałek. Wszystkich i tak przyćmiła Anna Mucha, która braki wokalne nadrabiała robieniem show. W każdym odcinku szokowała kreacjami i parodiowaniem innych gwiazd, ale to nie wystarczyło, by dojść do finału. W ostatnim odcinku wygrał Artur Chamski, pokonując Karolinę Nowakowską. Kontrowersje wokół zmiany prowadzącej Jak oni śpiewają. W czwartej edycji J O S wybuchła afera z udziałem Katarzyny Cichopek, która miała dość późno ogłosić produkcji, że nie poprowadzi jednego z odcinków, bo bierze ślub z Marcinem Hakielem. Swoją absencją ponoć rozczarowała dyrektor programową Polsatu, Ninę Terentiew, która obwieściła w Fakcie, że prezenterce grożą kary finansowe za zerwanie warunków kontraktu. Nie wiadomo, czy tak się stało, ale faktem jest, że Cichopek na antenie zastąpiła Joanna Liszowska. Już wtedy plotkowano, że aktorka będzie gospodynią także kolejnej edycji J O S. Tak też się stało. Wśród uczestników piątej edycji J O S znaleźli się Jacek Borkowski, Bożena Dykiel, Krzysztof Hanke i Katarzyna Żak. Ten sezon, zakończony zwycięstwem Laury Samojłowicz nad Maciejem Jachowskim, zdołał zebrać średnio okej.
trzy miliony widzów. Wciąż malejąca liczba widzów spowodowała, że coraz częściej mówiło się o tym, że kolejna edycja programu będzie ostatnią. Pojedynek mistrzów na pożegnanie z Jak oni śpiewają. Polsat do ostatniej edycji zaprosił wybranych finalistów J O S do ponownej rywalizacji. Do programu nie wrócili Natasza Urbańska, Piotr Polk, Kacper Kuszewski i Aleksandra Szwed, za to do jego prowadzenia wróciła Katarzyna Cichopek. Program nie interesował widzów już tak, jak wcześniej, edycję śledziło około dwa i osiem dziesiątych miliona osób. Samojłowicz w pewnym momencie wycofała się z programu przez kłopoty zdrowotne, a Włodarczyk doszła do finału, w którym przegrała z Krzysztofem Respondkiem. I w ten sposób program zniknął z ekranów na dobre dziesięć lat. Nieudany powrót Jak oni śpiewają do T V P przerwany pandemią COVID dziewiętnaście. T V P w lutym dwa tysiące dwudziestego roku ogłosiła, że zrealizuje własną wersję formatu Soapstar Superstar. Program Star Voice Gwiazdy mają głos poprowadzili Michalina Sosna i Mariusz Czerkawski, a jurorami byli Helena Wondrakowa, Mariusz Kałamaga i Majka Jeżowska. Nowością był fakt, że wśród uczestników znaleźli się nie tylko aktorzy, ale też sportowcy i dziennikarze, M. Inaczej, Przemysław Babiarz, Beata Chmielowska, Olech i Monika Pyrek. Program zaliczył niezły debiut, dwa i pięć setnych miliona widzów, ale kolejne dwa odcinki nie cieszyły się już zainteresowaniem widzów. Rozwijająca się w tamtym czasie pandemia COVID dziewiętnaście wymusiła na T V P zawieszenie zdjęć po trzecim odcinku, a później stała się pretekstem dla stacji, by bez zbędnych tłumaczeń całkowicie zakończyć realizację formatu, co stacja potwierdziła w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku.